Na rynek pracy wchodzi nowe pokolenie, pokolenie Y. Y są zdolni, przebojowi i bystrzy. Szczególnie sobie cenią tolerancję, indywidualizm oraz dobrobyt.
Nie boją się podejmowania wyzwań i dzięki temu odnoszą wiele sukcesów. Nie boją się także porażek. Niestety brakuje im cierpliwości, podważają autorytety i nie biją pokłonów na wyrost. Ale czy to wada? Nie sądzę. Po prostu mają inne potrzeby. Pracują po to, żeby żyć. Są elastyczni również w kontekście zatrudnienia.
Warto sobie zadać pytanie, czy moja organizacja jest przygotowana na pokolenie Y. Jak będzie wyglądała współpraca? Czego oczekują od biznesu i co mogą biznesowi zaoferować?